Hejka kochani, w dzisiejszym odcinku sprawdzamy nowości i oczywiście, że otwieramy nasz bezpłatny prezent, więc lecimy już po nasz prezent, ale najpierw pojedziemy do sklepu. Okej, mamy Pusheen Pack. Okej. Nawet fajny, nawet fajny. Jakby gotowe stroje, smoczek, słodki jest smoczek. Spoko fryzury. Dobra. Ale teraz lećmy już po prezent i sprawdzić, jak teraz wygląda tworzenie simu. Raczej, Boże, simów. No wiecie, postaci. A ja to zaraz najpierw szybko lecimy po prezent. Uwaga, uwaga. Myślicie, że dalej to będzie puszczony prezent? Pewnie tak. Ale zobaczymy. Dobra. Legowisko, ale piękne. I takie piękne ubranie, super. Okej, też fajne, ale to mi się nie przyda, więc daję to na razie tutaj. Ale to chętnie biorę do domu. O, czekajcie. Teraz jak będę zmieniałem outfity. Czekajcie. Ja już to sobie zrobię poza filmem. A jeśli taki film wam się spodobał, to dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. A ja widzę z wami już w następnym filmiku. Pa, pa! Nie no, a tak na serio to musimy jeszcze sprawdzić, jak to się robi, tylko czekajcie. Chcę ich przebrać w coś, czego nie będę jakby żałować, jak stracę. No to nie będę. Czekajcie, już to. Dobra. I już idziemy teraz do... Proszę za mój głos, ale... No, bywa. Dobra. Kładę to tutaj, to wezmę sobie potem. A teraz idziemy już sprawdzić jakby ten nowy tryb robienia postaci. Dobra, okej. Więc tak, widzę, że tu możemy utworzyć, dobra, no to chcemy utworzyć dla tej większej osoby. Okej, czyli widzę, że mamy chyba tylko z tych rzeczy takie. Okej. Okej.
Czekajcie, zamienimy jej to. Okej, myślę, że coś takiego zrobimy. I zróbmy sobie na przykład jeszcze jakiś outfit dla mojego dziecka. Okej, jest to bardzo słodkie na pewno. Chyba nic nie daje. Okej, okej, teraz jak to wygląda? Teraz... Okej, czy ja mogę sobie po prostu tak na przykład nałożyć ten strój? Ej, ale fajne. No dobrze, no to jest to mega fajnie jakby wymyślone, bo tak mogę sobie po prostu nałożyć. Czekajcie, weźmy sobie to dziecko. Może zaraz będę musiała powrotem wyjść. Jak to zrobić, żeby mieć te ciuchy teraz? Ja chcę jakby... Okej. Ojejku, jak słodko. Okej, no to podoba mi się bardzo ten pakiet, bo jest fajny, bo można tworzyć swoje własne przebrania. A jeśli ten film wam się spodobał, to dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. A ja widzę z wami już na samym filmiku. Pa, pa!